Cześć, witam was. Ja jestem Gaweł.
Ja jestem Combo.
No i gramy sobie Escape'a.
Właśnie.
No i trzeba przeczytać zasady. Więc tak, graj na pokojowym. Co? Coś chciałeś mówić?
Nie, nic, nic, czytaj.
Dobra. Graj na pokojowym, nie niszcz klocków, nie cheatuj. Mapa przeznaczona na dwóch graczy. Gdy użyjesz przedmiotu, to go wyrzuć. Jeśli mapka się spodoba, to zasubskrybuj kanał na ety. Bawcie się dobrze, do mapki polecam tekstur pack Shortex.
Dobra. No, spawn wygląda całkiem ładnie.
My nie mamy tego tekstur packa. No, bardzo ładnie.
No tak, my nie mamy. Tu są jakieś skrzynki, których nie sprawdziłeś.
Dobra, schodzimy.
Tam się nie otwiera. A nie, otworzyło się. To tylko płyty, to nie ma ten. To jest taki mały spawn na ekranie.
Ojej, się wystraszyłem. Dobra, ja idę do gracza pierwszego.
Dobra, jedę gracz 2. Na początek coś łatwego. Dobra. Dźwignia. Co się stało?
O, tutaj się drzwi otworzyły. Mam szlama, wiesz? I chyba tu jest dispenser, którego ci mam go przerzucić.
No, wleciał. Dobra. Wrzuć szlam. Poszedł.
O, woda.
Dobra. Stawiam, że mamy to. No, wpływamy.
Dobra, ja... Wyścig.
O nie, poczekaj. Stój, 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 wróć!
Nie, ja już biegnę. <laughs> O nie.
Nie!
Chyba wygram.
A, próbowałem trochę cheatować.
Czy wygra? Czy Gaweł wygra? O fucking, ty już tu? <laughs> Dobra, idziemy do gry.
<laughs> Idziemy równo.
I... Pierwszy.
Pierwszy!
Ja?
Ja pierwszy.
Jak ty? Dobra, widzowie powiedzą, kto był pierwszy.
Nie.
<laughs>
Dobra, piszcie w komentarzach, kto waszym zdaniem był pierwszy.
Dobra, to co?
Dobra, dźwignia.
Najlepsza karta.
Tu jakaś...
Podp dwie litery.
Użyj dźwigni.
Ja tu mam dźwignię jakąś.
A ja mam tu jakoś właśnie też dźwignię.
O, czekaj, tutaj coś otworzyłeś. Ja ci chyba tu mam wejść.
Dobra. Okej.
Tu jest jakiś dispenser. Nie wiem po co.
A, widzę tutaj.
To jakaś szyba.
Rzuć mi tą dźwignię.
A to nie trzeba było do dispensera włożyć?
O, mam.
Dispensera?
Nie. No to stawiam, że to by spłynęło wodą tutaj. A później jak bym tam? Ja tak wysoko nie skaczę.
<laughs> Dobra.
A ta dziura pewnie nie jest bez powodu, prawda? Dobra, ale gdzie ja mam to postawić, żeby to działało? Chyba tutaj.
Czemu ty jesteś w ziemi? Weź podskocz.
Ty też byłeś.
Dobra, mniejsza. Weź to... Co? Przestaw.
Dobra.
Co tam masz?
Odblokuj. Gracz 2. Jakieś...
Hej. Ty, a ja też miałem tu jakieś drzwi.
Tutaj jakiś... Jestem u ciebie! Dobra.
Dobra.
Poczekaj chwilę, bo tutaj... Nie!
Musisz jakieś litery przeczytać. Są takie jakieś litery, bo tutaj trzeba...
O nie.
Na tym.
Checkpoint.
Gdzie?
To jest checkpoint.
Ale jaki checkpoint?
Tutaj.
Tutaj jakieś litery, tu są jakieś jeszcze dźwignie.
Ja nie mogę wyjść.
Bo czekaj, ja tu muszę...
Nie, nie dlatego, nie? Nie mogę wyjść, bo weszłem tutaj, a z drugiej strony nie ma płytków.
Czekaj.
Płytek naciskowych.
Najlepsza karta.
Nie, bo tam jeszcze na górze coś jest, nie?
No.
I ja muszę ci pomóc wyjść.
Mi?
No, tobie.
Ale czemu tu są jakieś dwie litery?
No poczekaj, tam jeszcze na górze ja mam jakieś wejście, nie? I ten. I idę zobaczyć, co tam jest. O właśnie to. Oni widzą, o co chodzi. Dobra. Ale to jakiś piasek ci spadnie.
Właśnie ja widziałem gdzieś jakiś piasek. O, spadł.
Spadł.
Dobra, mogę wejść chyba. Ale o co chodzi dalej z tymi dwoma literami czy coś?
Nie wiem, to... Auć. Nie wiem, może podchwytliwe pytanie? Gdzie ty jesteś?
Nie, ale... No... Co, ty latasz?
Nie.
Widzisz mnie?
No widzę.
Ty w powietrzu u mnie jesteś.
<laughs> Dobra, chodź.
Ale nie, coś musi być z tymi literami.
Zrobimy...
Widzisz to?
Tylko co? Tutaj ja patrzę teraz na... Czekaj, a te pochodnie! Te pochodnie coś muszą znaczyć, bo one są takie nieregularne.
Co one znaczą?
No, chyba one.
Co, coś z tego trzeba wyczytać? Chyba nie.
A masz inny pomysł?
To nie wiem, o co chodzi. Wszystkie były do góry jakby, nie wiem.
Auć.
As. O! Najlepsza karta! Dwie litery. As, nie?
No.
As to jest najlepsza karta, nie?
No, najlepsza.
No to ja nacisnąłem to w dół.
Albo Joker. A, tutaj nic nie ma.
Ej, zrobiło się coś tam? O, tutaj jakieś przejście.
Tutaj nic.
O, widzisz? Patrz się.
Jak to dam do góry?
Czekaj, już idę.
Patrz, co się tam dzieje, patrz na te tłoki.
No, patrzę. Patrzę.
Jak to dam w dół?
No!
No i teraz idź na swoją stronę i tam wejdź.
Ej, poczekaj, chodź checkpoint zrobimy. Bo tam są jeszcze diaksowe Q. Właśnie. Ej, poczekaj chwilę, ja ci tu przyniosę.
O fucking, czekaj, stój.
Dobra, ty mi przynieś, bo tam jest.
Checkpoint.
Ty mi przynieś. Ja cię tu wypuszczę.
I po pół staka. A jakbyśmy tu weszli, to jakbyśmy wyszli stąd.
No nie wiem.
Dobra, masz.
Rzuć.
Dobra, tutaj gites majonez.
Aha, chciałem buty na głowę założyć. Ej, ja moje jabłuszka.
A, jeszcze masz ten. Dobra, masz.
No dobra.
Zapomniałem. Dobra, idź tam i teraz tam wejdź. Ja tutaj lepiej zostanę, jakby się coś stało.
A, no dobra. No okej. No to tak, drabina. Już jestem na górze. Okej, teraz... Nie wiem, ja w to wejdę. Chyba. Chyba powinienem. I teraz może coś do dispensera tego włóż.
Ale co? Tak tu już nic nie mam.
Bo tutaj to przejście prowadzi tutaj na górę.
Tu są jakieś odblokuj drugiego gracza. What the fuck? A co tu biega? Co tam było?
Gdzie? Tam na górze?
Nie. No, tam na górze, no.
No ja przeszedłem do tego przejścia, tam na ten balkonik, co widzisz. Idę jeszcze raz.
Tu nic nie ma. No, to co, mamy iść dalej? Nie, tu coś trzeba odblokować.
No. Albo rozwalić. Nie no, żartuję.
Nie, to chyba... Nie wiem. Ja to może do ciebie się przejdę.
No to chodź. Zobaczysz sobie wszystko. Tam jeszcze wejdziesz i ten.
No i co to może być?
Okej. Ja tutaj... Nie, tutaj nic nie ma przecież. A może ten checkpoint zrobimy, co? Tylko nie wiem po co.
Ale a co tam jest tam dalej? Tu nic nie ma tam nic już.
Tam dalej, na checkpoincie?
Gdzie? No za checkpoint.
Tam za tymi drzwiami?
A coś tam?
Tam nic nie ma.
No, no właśnie.
Nie, nic nie ma.
To czekaj, ja tam nie wchodzę. Albo dobra, ja tam wejdę, a ty mi otwórz drzwi potem.
Dobra. Ja też chciałbym. Nie, dobra, ja już tam też byłem.
O, tu coś jest!
Wow! Jak ty to zrobiłeś?
No tutaj były jakieś płytki.
A tu jest checkpoint, to może chodź tu. A po co był tam ten dispenser?
Wow.
Nie wiem, chodź spać.
Dobra.
Nie wiem, o co chodziło.
To.
Dobra, chodź.
Okej. Wszystko, wszystko. Okej, idzie.
Ja sobie zjem jabłko. Ej, czekaj, nic nie przestawię jak na razie.
Ja jestem najedzony. Okej, ja pewnie mam gdzieś wejść. Tak przypuszczam.
Idź tam, do tych drzwi.
Nie, ale nie, tam tu nie ma płytki, ja nie przejdę.
Albo te wszystkie te trzeba przestawić. Lub czekaj. Tu jest glowstone.
Czekaj, no przestaw. Ej, przestaw ten jeden rządek.
Tu?
O ten pierwszy. Przestaw go. Bo może ta się zapali. Pochodnia. Nie, nic się nie stało. Jak te pochodnie się zapalą, pewnie drzwi nam odblokuje.
Lub jeden rządek ma dwa te. Te.
A, o to chodzi. No, no, tak ma.
No, dobra, to dawaj.
Trzeba przestawić wszystkie dźwignie. Ja tak trochę nie tak od środka zaczynam, ale...
O, coś się otworzyły, czekaj, drzwi się otworzyły. Ja tam wchodzę, nic nie przestawię.
Reszta pewnie wezmę. A, dobra.
A coś tu jest, czekaj.
Idź za tobą? Idź za tobą?
15 drabinek i tu jakaś dźwignia.
Idę.
O, what the fuck. Ej, co się stało? A, i tutaj drabinki trzeba.
Okej, ja.
Chodź tu.
A, już myślałem, że ja mam tam wrócić jeszcze. Coś nie skończyliśmy.
Nie, chyba nie.
No idź pierwszy, bo tak.
Dobra.
Chociaż ten widok też nie był ciekawy.
Tu są...
Au!
Kaktuski tu są.
Auć, auć, auć.
Oho, zanarnie. Dobra, idziemy. O fucking. Gracz jeden. Ja zawsze byłem graczem pierwszym, więc chodź, ty idź do gry.
Au, au, au. <laughs> Bez skojarzeń. Ej, dobra, weszłem.
Nacisłem guzik.
A mi się nic nie stało. Nie! Czekaj, nacisłem guzik. O, fucking. Dobra.
Aha, i trzeba wskoczyć, dobra.
No, ja już skoczyłem. Jeśli nie wskoczyłeś, to mamy problem.
Ej, chodź spać. Albo dobra, nie.
Dobra, chodź spać.
Nie, ja nie mam nocy.
A, dobra. No, to już to.
Ej, my to mamy skakać w dół?
Na to wygląda. Dobra, skaczemy. Peaceful, to nie zginiemy.
Aha.
Pajęczyna.
No.
<laughs>
Kurde, idzie to jakoś przyspieszyć.
<laughs> No nie. Ale ciekawie zrobione, ja nie widziałem tej pajęczyny.
No ja też, ja myślę, że nie wiem.
To jest na dwa? Nie, to jest na jeden.
Jak długo? Mogli tu już wodę dać, ale to...
No. Nie, tak ciekawie jest na pewno.
Już się rodzimy i urodziliśmy się. O nie.
O tak! Patrz na to.
Stary!
<laughs> O kurde.
Ja się trochę cykam.
Już nie, lepiej iść na shifcie, ja ci tak powiem. Gdzie ty? <laughs> Tutaj.
Ja się trochę cykam.
Nie!
Spadłeś!
<laughs> Nie! Ja płynę! Nie dopłynę. Dobra, rozwalę ci to. Nie no, żartuję.
Nie masz game moda?
Pa, pa. Nie. A ty masz?
Nie. Fuck! Game mode 1. Co? Nie no, przepraszam.
Ej no, wyłączaj to.
Game mode 0.
Wyłączaj to, masz tam zginąć.
Nic nie było. Ja jeszcze nie dedłem, ludzie. Nie no, ja cię tepnę, bo to nie ma sensu, że ten.
Kurde. No i tak ja to przejdę.
TP combo Gaweł.
Chciałem cię slejnąć, no ale niestety.
Dobra.
A ja powinienem być drugi? A nie, to jest to samo.
Game mode 1. Czekaj, wyczaruję ci zbroję.
Nie, nie, dobra, nie dawaj, zginąłem, nie?
Nie no, masz.
Nie, nie chcę, ja tego nie biorę.
To jest bez sens.
Nie, ja tego nie wezmę.
No weź to.
Nie, ja...
I żywność 30 jabłek.
Nie no, serio, ja ten... Zginąłem, nie? To już...
No i co z tego? Dawaj, bierz to.
Nie dziękuję.
No, dobra, jak będą cię potwory jakoś, nie wiem, atakować.
No to będę miał pretensje do siebie, że spadłem.
Ja nie mam game moda, dobra.
Jupi. A, wiem, o co tu chodzi. Tak. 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 Dobra. Ja ci to... Tak, sam sobie pogłówkuj. O ja cię. Już myślałem, że O, już króciutko. Już myślałem, że spadnę. Dobra. <clears throat> Musiałem sobie prychnąć. O kurde. Musisz być w środku.
O nie.
<laughs> O kurde, myślałem, że spadłeś.
Chwileczkę.
I...
Jest. Przyszedłem. Miałem takie malutkie. Znajdź 3 klucze.
Jest, jest. Znajdźcie, znajdźcie. A nie znajdź. Na pewno będzie w rogu, nie?
Okej.
Dobra, tutaj nie ma. Tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj.
Ja od ściany zaczynam.
Ja same górne daję. Dobra, tam jest twoja połówka.
Dobra, teraz zacznijmy od ściany. Dobra, taką połówkę, nie?
No.
No chcę te 3 klucze. Chcę znaleźć je wszystkie.
O, jest jeden. Dźwignia.
Ej, no. Jest! Mam jeden. A już tutaj poszłem. Dobra, nie no. Jeszcze będę musiał od początku zaczynać.
Ty, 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 ty. Przeszukałeś tam wszystko u siebie?
No idę w tą stronę.
No what the fuck? What the hell? O, jeszcze u góry są!
A.
O, dobra, jest. Mam. To co? Tutaj jedną, tak?
No.
Tutaj drugą.
Dobra. No to ustaw drugą.
A ty trzecią mi dawaj.
Okej. Dobra. Gracz 1, gracz 2. No to ja idę gracz 2.
Ja idę. Ja jestem gracz, je. Aha, cię muszę chyba sterować. Żebyś gdzie doszedł.
<laughs> Nie wiem, do wyjścia.
O, tutaj. Dobra, dawaj, chodź tu.
No, patrz, gdzie jestem.
Nie. Cofnij się, cofnij się. Cofnij się. Tutaj na sam... O, dobra, stań. Tutaj bądź.
O, tutaj.
W miejscu.
No.
Chodź tutaj.
No, idę.
Tutaj za mną do góry. Tutaj.
Okej.
Tutaj, wejdź tu. Tam.
Tutaj?
Czekaj, gdzie tam masz skręt? Skręć w prawo.
O, w prawo, a ja w lewo, dobra. Mam.
Tutaj.
No.
Nie, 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 chodź tu. Dobra, jesteś.
Tu. Tutaj?
Czekaj. Czekaj chwilę.
O, zgubiłem cię. Nie, tutaj byłem. No, tutaj.
Czekaj, bo nie wiem, czy dobrze idziemy.
Ach, nie to co.
Tu, tu.
Dobra, dobra. Gdzie jesteś?
No tutaj, w tym samym miejscu.
Chodź za mną.
Tędy?
Tu, no, tędy, tędy, tutaj na prosto. Tutaj. Obejdź to. Tutaj.
Okej.
Tu na prosto.
Okej.
Tutaj. Już chyba dojdziesz.
Okej, zgubiłem się. A, tutaj.
Dobra.
Gdzie jestem?
No.
A, jeszcze?
No, dawaj do przodu.
A, dobra. Nie, muszę pogratulować wykonawcy. Dobra, tutaj mam jakąś dźwignię.
Co ty Dobra. A gdzie ty jesteś?
A, to... Na dole.
Dobra, otworzyłeś u mnie, dobra.
O, cześć.
Checkpoint. No chodź tu, no elo elo. Nie ma nocy. O, ile befsztyków!
Ej, ja cię nie widzę.
Wszystko wziąłem chyba. Masz tu kilka.
<laughs> No, ja nie mam. Dziękuję. Ej, no zostaw, nie chcę tego.
Albo czekaj, jakbyśmy deadly, ja zostaję tylko tutaj dwa. Trzy znaczy.
I ja też.
Dlatego jest tu checkpoint.
Nie no, nie no, po co mi tyle?
Dobra.
Dobra, to sobie śpimy.
Wiesz, co ja robię? Team 1. Team set 1. To jest noc, czy ile to jest noc?
To jest dzień. Noc? Nie wiem, wpisz 2.
Dobra, dawaj. <laughs> Wpisałem, nie wiem, miliard 85.
Dobra. <laughs>
Dobra.
Dobra, idziemy dalej.
Chodź tu, dobra, dobra, chodź.
Go, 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 go.
Chyba dedniemy.
O, tutaj. Nie, nie. O kurde.
O fuck, idę na dół.
Jest! Nie!
Dobra, <laughs> ja zeszłem.
Jest, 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 jest! Udało mi się.
Weź mnie pod ten, posteruj. Tutaj? Gdzie teraz?
Nie no, szukaj. Ja nie wiem.
Dobra, a tu jest?
Ja tak szukałem i tak...
O, i tu jest, dobra.
O, wipeout! Chyba.
Czekaj, stój.
Nie, no wipe out.
Troszkę rozrywki nie zaszkodzi. Jedź na luża. Luza. To tylko na początku niesie strzałkę jakąś. Ja mam dwie, dobra, jedną sobie zostawię.
Pierwszy. Jedno weź.
Idź.
O, yeah.
O wie, ale szybko.
<laughs> Uhu.
Happy, happy you good.
Patrz, tam jest ten, wioska NPC-ów.
Happy you good. <gasps> O, ale coś tam ten pisze. Gdzie?
Ale powoli. Okej. Checkpoint. Robimy checkpoint. Chociaż to będzie trudne w dzień.
To co zebrałem to ten. Dobra, dawaj checkpointa.
Okej.
Krzyczy, a cię mi się chce. Ej. Ja się do ciebie muszę tepnąć.
Idź. Haha, widzę cię. Dobra, tepaj.
<laughs> Ja bym ciebie do mnie tepnął. Dobra.
Czekaj, to muszę walić.
Chodź tu.
Okej. Idę na żywioł. O nie. To jest trudne. Ty w lawie pływasz? Hej. Hej, hej. Nie słychać cię, tak ci powiem.
Jesteś?
Gdybyś... No, jestem.
Dobra, sorry, bo miałem kogoś w pokoju.
Coś... A, to spoko. Aha, to spoko. <laughs> Nie, dobra.
Fucking. Ja się palę. Ja sobie zjem jabłko, żeby ten...
Jest, udało się. Goń mnie. Widzicie? Byłem pierwszy, tak jak wtedy.
Ta, wtedy to ja byłem pierwszy. Dobra, idziemy.
Jasne.
Do góry.
Tutaj się pewnie coś musi jeszcze.
Dźwignia, ty nacisłeś to?
Chodź, nie, chodź checkpoint robimy. Co? Bo to ja nie chcę tego przechodzić jeszcze raz to z lawą.
Aha, dobra, tu jest checkpoint. Dobra, spoko. Ty.
To, że wtedy miałem szczęście, to nie znaczy, że nadal będę miał. Dobra. <clears throat> Nacisłeś tą... O, szlam.
Co to jest za dźwignia?
Woda. Nie, włącz, ja mam szlam. Wrzucę tam. Zobaczymy, co się stanie.
Na pewno tu się coś otworzy.
No i ja tak myślę. A czekaj, tutaj jest coś, patrz. Wrzucę więcej.
O, tutaj jakaś woda. O!
No, jest, zalało. No, ciekawe.
O, koniec! Autor Salarek.
Koniec.
Dzięki za przejście.
Dzięki za przejście. Zapraszam na mój kanał YouTube.
Na yty. Idź po nagrodę.
Idź po nagrodę. Wow.
Jest!
Ja wciskam.
Czekaj, ciekawe co to będzie. Boom headshot.
Na F1. Wow. On to już pewnie testował trochę.
No.
No, fajne.
Fajne. To dzięki, że obejrzeliście do końca. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco, nie? Combo.
No właśnie. Mój oraz Gawła kanał.
Kanał, no. No i łapkujcie, jak się filmik spodobał. No i na razie, cześć.
Na razie. Cześć.